Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. Trump rozmawiał z Zełenskim w Watykanie i postanowił potem obrazić się na Putina. Mówiłem, że on w sprawie Rosji jest poważny, no i wychodzi na to, że teraz trochę zaprzecza moim słowom. On sobie postawił za cel chyba bycie maksymalnie nieprzewidywalnym, co jest na dłuższą metę męczące. Na tę chwilę jednak rozmowy cały czas trwają, więc za niedługo chyba przestaną nawet mówić o wypowiedziach Trumpa, bo z nich w zasadzie to nic nie wynika. No tym bardziej, że następnego dnia Marco Rubio rozmawiał z Siergiejem Ławrowem. Innymi słowy, mamy to zapowiedziane spotkanie wysokiego szczebla. Ja myślę, że w tej wojnie już wyższego szczebla to nie będzie. Jeżeli jakiś prezydent będzie coś podpisywał z Putinem, to będzie to, i zresztą no powinien być to, prezydent Ukrainy, niekoniecznie Zełenski. Powiem więcej, to koniecznie nie może być Zełenski, bo on już jest skończony i zewnętrznie, i wewnętrznie. O czym rozmawiali, no to na tę chwilę nie za specjalnie wiemy. Komunikaty są lakoniczne i ograniczają się do ogólników. Natomiast wygląda na to, że mimo groźnej retoryki wszystko idzie we w miarę pozytywnym kierunku. Notabene właśnie mija pierwsze 100 dni Trumpa, w przeciągu których miał zakończyć wojnę na Ukrainie. Wiadomo, że obietnice wyborcze to się bardzo rzadko sprawdzają, no ale nadal śmieszy. Oprócz tego mamy kolejne podejście do podpisania umowy mineralnej. W sumie na tę chwilę to Zełenski poszedł do Donalda, więc jest szansa, że dotrzyma słowa. Pytanie, czy to będzie wystarczająco, by przekupić Trumpa do kontynuowania wojny, czy też jednak nadal będzie optował za pokojem. Ale jakby zdecydował się jednak na kontynuację wojny, no to propaganda rosyjska będzie miała wtedy świetną pożywkę. No nie, żeby Zełenski miał jakieś wyjście. Kim Jong-un natomiast osobiście oświadczył już, że armia Korei Północnej wzięła udział w odbijaniu obwodu kurskiego. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się tego. Na 100% miał na to pozwolenie i samych Rosjan. Co więcej, ja bym powiedział, że to sami Rosjanie go do tego namówili. Jak sam stwierdził, Rosja podpisała z nim sojusz obronny, a armia ukraińska zaatakowała międzynarodowo uznane rosyjskie terytorium. Innymi słowy, oznacza to de facto przyłączenie się już oficjalne Korei Północnej do tego konfliktu. I ma to dużo dalej idące implikacje niż się wydaje. Jest to kolejna część, że tak powiem, rozmów dyplomatycznych, no bo według prawa międzynarodowego, no to armia koreańska miała prawo to zrobić. Co więcej, może teraz uczestniczyć w dalszej kontrofensywie, no gdyż jest to niejako odpowiedź na atak ukraiński. Część teraz powie, no, że to Rosja zaatakowała Ukrainę i to się zgadza. Państwa wspierające Ukrainę mają prawo wysłać swoje wojska w zasadzie od początku wojny.
Ale w związku z tym atakiem na obwód kurski Rosja ma teraz prawo zrobić to samo. Tylko jest jedna różnica. Mianowicie państwa natowskie chcą walczyć, tylko że nie swoimi rękoma, podczas gdy Rosja znalazła sojuszników gotowych się pobrudzić. A więc jak Zachód zechce dalej eskalować tę wojnę, no to będzie miał jeszcze większe problemy z jej podtrzymaniem niż teraz. I to o to głównie tu chodzi w tym komunikacie. Sam Kim już zdążył ogłosić ceremonię wręczenia nagród zasłużonym żołnierzom. Można to eskalować jeszcze dalej, niech zrobią paradę ze zdobytym amerykańskim sprzętem w Pjongjangu. Uśmiechnięty Kim jadący w zdobytym od Ukrainy Abramsie to byłby dopiero widok. Wiadomo, na tę chwilę Rosja na to nie pozwoli, ze względu na trwające negocjacje, ale jakby Trump rzeczywiście odrzucił zawarcie dealu, no to widzę taką możliwość. Poparcie by mu wtedy spadło drastycznie. Putin natomiast ogłosił zawieszenie broni, z tym, że ono ma zacząć 8 maja obowiązywać, a trwać do 11. Oczywiście chodzi o święto zakończenia II wojny światowej. Także można powiedzieć, że to kolejny rozejm z tych świątecznych. Choć nasze media oczywiście przedstawiają to jako rzekomy efekt Trumpa. Możliwe, że to nawet kolejna z zagrywek propagandowych. Trump mówi, że nie ufa Putinowi, Putin proponuje chwilowy rozejm. Oficjalnie nie jest to ze sobą powiązane, ale i Trump, i Putin mają o czym opowiadać potem swoim ludziom. Jeden wydilował kolejny rozejm, drugi przypomina wspólne zwycięstwo nad Niemcami. O ile Amerykanie mają dosyć na tę chwilę niejasne stanowisko, przynajmniej oficjalne względem Ukrainy, tak ich pozycja względem Grenlandii jest niezachwiana. Ameryka rozbudowuje swoją ambasadę w stolicy Grenlandii Nuuk. Rząd centralny dał tam Inuitom tyle autonomii, że mogą nawet zakładać własne ambasady i trzymać własne ambasady. Z tym, że to drugie raczej nie było do tej pory wykorzystywane, no ze względu m.in. na odległości do jakichś centrum cywilizacji. Oczywiście wiadomo, po co jest ten ambasador amerykański. W sumie Duńczycy pokazują teraz z całych sił, że nie chcą tej Grenlandii. Wyspa w sumie na teraz jest już de facto praktycznie osobnym państwem. Zapewne jakby Amerykanie ją zajęli, to rząd w Kopenhadze i tak stwierdziłby, że to wina Rosji i powód na wysłanie całego duńskiego wojska na Ukrainę. No to dlaczego Trump ma nie korzystać? Do Polski przyleciał oddział samolotów francuskich mających u nas stacjonować w ramach NATO. Pytanie, czy też będą podskakiwać tak Rosjanom jak Brytole? No z jednej strony Macron też taki skoczny się ostatnio zrobił, z drugiej strony no to jest nadal Macron. Jego słowa nie mają za specjalnie znaczenia. Jeżeli nie będą sprawiać problemów, no to mogą sobie stacjonować. I tak nie jesteśmy jakimś państwem turbosuwerennym. Jeszcze jedna obce wojska tutaj za dużo nie zmienią.
Ukraińskie Centrum Łemkina mające dokumentować rosyjskie zbrodnie wojenne przestaje działać od czerwca. Powód? Brak pieniędzy. No jeżeli to robią dla idei, jak głoszą, no to mogą się chyba obyć bez pieniędzy, zwłaszcza w obliczu, jak to sami mówią, ludobójstwa. Co najciekawsze, samo centrum jest z jakichś powodów powiązane z Centrum Pileckiego, więc jest niestety i możliwość, że to my za chwilę zaczniemy za to wszystko bulić. Znalazłem ciekawy artykuł odnośnie rosyjskiej rozbudowy armii, ciekawy bardziej jako studium przypadku propagandy, ale jednak ciekawy. No bo autorzy mówią, że Rosja wydaje teraz 6% PKB na obronność i rozbudowuje armię do 1,5 miliona żołnierzy. I że to wymusza na Europejczykach odpowiedź w postaci większych wydatków zbrojeniowych. Ja nie chcę być złośliwy, ale Rosja to prowadzi obecnie wojnę. To jest logiczne, że mają zwiększoną armię. Wiadomo, że media muszą straszyć, w końcu od tego oni są, no ale ja myślę, że ktoś powinien tam lepiej przemyśleć propagandę, tak żeby była zwyczajnie no trochę bardziej logiczna. Rosjanie zaprezentowali nowy okręt podwodny podczas ćwiczeń Floty Pacyficznej. Chodzi o projekt Krasnojarsk, mogący również przenosić pociski jądrowe. Ćwiczenia odbyły się w okolicach Kamczatki, także na wodach terytorialnych. Jednakże Kamczatka jest relatywnie blisko Japonii, a jednym z elementów ćwiczeń była walka z wrogimi okrętami podwodnymi. Jest to pewien sygnał, co prawda nie za silny, jakby Rosjanie chcieli naprawdę zasygnalizować coś Japonii, no to by na Kurylach sobie ćwiczyli. W Kanadzie mamy teraz wybory do parlamentu. Korzystając z efektu Trumpa, który przywrócił poparcie obecnemu rządowi, rząd przeprowadził przedwczesne wybory. Oczywiście sam Trump nadal naciska na Kanadę, choć umówmy się, to raczej przynosi skutek odwrotny do zamierzonego, ponieważ rządząca do tej pory partia liberalna właśnie wygrała następne wybory. Co prawda Trudeau już nie rządzi, ale nowy szefu się za bardzo od niego nie różni. Oprócz tego, że jest jeszcze bardziej amerykański. Oprócz tego, że jest jeszcze bardziej antyamerykański. Coś, co jeszcze parę miesięcy temu było nie do pomyślenia. Wielka Brytania zamierza podpisać z Unią Europejską nową umowę w zakresie współpracy gospodarczej. W praktyce cofającej Brexit. Prawie, no bo Wielka Brytania ma się stać czymś na kształt Szwajcarii tudzież Norwegii, czyli formalnie nie będą we wspólnocie, ale całego prawa i tak będą przestrzegać. A oficjalne ogłoszenie umowy ma nastąpić 19 maja na szczycie unijnym.
W Jemenie mamy spore zmiany. Jedna z frakcji do tej pory prozachodnich przeszła na stronę Hutich. Mowa o Froncie Wyzwolenia Jemenu. Organizacja ta zresztą już raz była po ciemnej stronie, a mowa tutaj o kilkudziesięciu tysiącach żołnierzy kontrolujących okolice Mokki, nie mylić z Mekką. Krążą słuchy, że amerykańskie firmy wojskowe są już obecne w Jemenie i że prawdopodobnie szykują się do wznowienia jemeńskiej wojny domowej. Na tę chwilę jednak Liga Arabska umywa ręce, a to była główna siła stojąca za tym prozachodnim rządem, który zresztą kontroluje niewielki fragment zamieszkałego terytorium i kawał pustyni. A więc oni sami z siebie nie mają za specjalnie sił zdolnych do jakiejkolwiek ofensywy. Do tego dochodzi czynnik polityczny. Wojna w Jemenie skończyła się kompromisem i powołaniem chwiejnego, ale jednak rządu jedności narodowej. Ludzie generalnie nie lubią wojen, a już zwłaszcza wojen za cudze interesy, już nie mówiąc, że odkąd szejkowie się z tej kampanii wycofali, no to w tamtejszej armii też za dobrze nie płacą. To jest kolejny sygnał dla trumpowskiej administracji, że z Iranem trzeba się jednak dogadać. Możliwe, że jak będą dalej naciskać, no to dostaniemy tutaj nawet i ofensywę a la Syria, no bo ta sama armia jemeńska to też za dużego morale to nie ma. O ostatnią eksplozję rząd irański jednak ostatecznie oskarżył Izrael. Na samym początku twierdzili, że jest to błąd ludzki, jednak teraz doszli do wniosku, że był to jednak zamach. Początkowych eksplozji miało być 5, no co <laughs> definitywnie wyklucza pierwotną hipotezę o błędzie ludzkim. Oczywiście cel jest w pełni znany, a zakłócić rozmowy pokojowe między USA i Iranem. Na tę chwilę, gdyby Teheran odpowiedział, no to zapewne mielibyśmy właśnie zerwanie rozmów. Szczerze mówiąc, myślałem, że cel prowokacji będzie bardziej wyrafinowany, no bo wiadomo, dużo osób zostało rannych. Tak samo podłożenie bomb w jednym z największych portów na Oceanie Indyjskim no nie jest jakimś arcytrudnym zadaniem pod względem technicznym. To już ten trik z pagerami był dużo ciekawszy. No ale wiadomo, Iran to też nie Liban, jeżeli chodzi o zabezpieczenia. Zapewne to jest szczyt możliwości Mossadu po prostu w tym kraju, no bo Netanyahu idzie na całość i gdyby mogli, to zapewne zaatakowaliby coś ważniejszego. Podobno wraz z atakiem na port mieliśmy też cyberataki na infrastrukturę rządową. Oczywiście też wiadomo czyje. Jednakże żadnych przerw w działaniu administracji podobno nie zaobserwowano. A rząd irański jest technologicznie mocno odizolowany od zachodu, co trochę utrudnia pracę hakerom. No i sami pejsacze też z pokolenia na pokolenie głupieją.
Na tę chwilę mamy natomiast doniesienia o tym, że rozmowy w Kairze między stronami zmierzają ku końcowi. Jakby nie patrzeć, oni podpisali już jedną umowę z Kairu, więc jedyne co im pozostaje, to do niej po prostu wrócić. Także tutaj nie ma jakiegoś wielkiego problemu z negocjacjami, bardziej z zaufaniem, choć można to bardzo łatwo poprawić. Jak USA się wycofa z Syrii, to irańskie rakiety umieszczone w Iraku będą mogły bardzo łatwo ostrzelać w razie czego izraelskie miasta. A jak jeszcze Amerykanie wyjdą z Iraku, no to już w ogóle. Pejsacze wtedy będą musieli w końcu zacząć myśleć realistycznie. Sytuacja w Kaszmirze znowu zrobiła się napięta. Mieliśmy nawet pierwsze starcia żołnierzy. Co prawda na tę chwilę one ustały, choć Pakistan cały czas sprowadza wojska nad granicę. Tamtejsze media twierdzą, że wojna jest już nieunikniona, a minister spraw zagranicznych grozi Indiom bronią jądrową. Gdyby to były tylko tak zwane manewry dyplomatyczne, no to byłaby to najbardziej nieodpowiedzialna gównoburza w historii świata. Dodatkowo na tę chwilę bardziej bojową stroną wydaje się być Pakistan, co jest o tyle dziwne, że oni nie mają szans w bezpośrednim starciu, zwłaszcza że muszą teraz pilnować jeszcze północnej granicy z Afganistanem. Dodatkowo poszperałem trochę więcej informacji odnośnie tych tam na Indusie. Otóż z tego co wiem, na tę chwilę Hindusi nie mają fizycznego sposobu na przekierowanie wody płynącej z gór Kaszmiru do Pakistanu do Indii. Nie mają też za specjalnie możliwości jej magazynowania. Także muszą ją wypuszczać, ale i tutaj znaleźli sposób, jak dokuczyć sąsiadowi, bowiem po prostu czekają, aż poziom wody osiągnie stan krytyczny, po czym spuszczają tę wodę naraz, w ten sposób zalewając wioski pakistańskie w dole rzeki. W ten sposób wymyto już kilkadziesiąt miejscowości. No to się nazywa złośliwość. I przypominam, że w ogóle do tej pory nie mamy nawet żadnych oficjalnych żądań strony hinduskiej. W Hiszpanii, Portugalii i południowej Francji mamy awarię prądu. Dokładnie tydzień po tym, jak Madryt ogłosił przejście w 100% na OZE. Zielony Ład robi swoje. Kraje praktycznie stanęły w miejscu. Rząd Hiszpanii już ogłosił stan wyjątkowy, jednak ze względu na trochę inny charakter tych sieci przesyłowych odbierających ten zielony prąd, reszta Europy nie ma za specjalnie jak tego prądu teraz do nich przesłać. I dla nas całe szczęście, bo to by oznaczało podwyżki cen, a mi się nie marzy płacić więcej rachunków za urojenia ludzi na drugim końcu kontynentu. Na tę chwilę nie wiadomo, co jest bezpośrednią przyczyną, władze nie wykluczają cyberataku. Wszyscy wiemy, kto zostanie oskarżony o tenże.
A propos Hiszpanii, to Andrzej Duda właśnie ogłosił rozszerzenie Trójmorza o Albanię i Czarnogórę. Hiszpania natomiast wraz z Turcją ma zostać partnerem strategicznym. To nam się już robi trochę więcej mórz niż trzy. Przy tym wystąpieniu towarzyszył mu też premier Chorwacji, co jest zrozumiałe, no bo to nasi współprowadzący projekt, ale także sekretarz do spraw USA, co też jest zrozumiałe, choć nie powinno. Notabene to też pokazuje, jak nas poważają, no bo jeżeli już musi być przy tym Amerykaniec, to wypadałoby, żeby to był przynajmniej, no nie wiem, sekretarz stanu, a typ od prądu to jednak niższe stanowisko, nie mające nawet w sumie za wiele wspólnego z całym formatem. Co najciekawsze, na szczyt nie przyjechał Zełenski, co jest jeszcze chyba większą potwarzą niż obecność amerykańskiego oficera prowadzącego. Wiadomo, on od nas i tak dostanie wszystko, czego chce. W poprzednim odcinku mówiłem o sankcjach na rosyjską sieć sklepów w Polsce. No i jako że jesteśmy w Polsce, to w tym odcinku mówię, że żaden rosyjski miliarder nie ucierpiał. Konkretnie to przepisali firmę na słupa i jadą dalej. Z jednej strony ta decyzja polskiego rządu nie była podyktowana jakąś specjalną logiką, no bo to jednak tylko sklep spożywczy, z drugiej strony to jednak jest ewidentne obejście prawa. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo mi to pomaga w rozwoju kanału. Jeśli chcecie wesprzeć mój projekt finansowo, to link do zbiórki macie w komentarzu pod filmem, podobnie jak linki do wszystkich artykułów użytych w materiale, a jeśli macie własne przemyślenia, to reszta komentarzy jest wasza. Dziękuję.